Szanowni Państwo, mam mówić o pewnej sytuacji, która w propagandzie sowieckiej i w propagandzie komunistycznej była bardzo szczególna. Mianowicie Związek Sowiecki się prezentował jako państwo, które w gruncie rzeczy dbało o interesy polskie. W gruncie rzeczy przecież zajęli wschodnie obszary Rzeczypospolitej tylko po to, żeby zabezpieczyć przed się dalszą agresją niemiecką. Co więcej, wzięli pod opiekę mniejszości narodowe, które tam się znajdowały, Białorusinów i Ukraińców. I w tej historiografii komunistycznej przecież żołnierze polscy wzięci do niewoli nie byli jeńcami, tylko internowanymi. Podobnie zresztą później przyszło także nam używać określenia sojusznik naszych sojuszników, kiedy stosunki były ponownie zerwane. To wszystko sprawiało, że warto rzucić okiem także na ten element, przyczynek dotyczący bardzo jest przecież istotnej sprawy, czy rzeczywiście w 1939 roku byliśmy, nie byliśmy w wojnie z Sowietami. Inwazja przecież Armii Czerwonej miała nastąpić po wykonaniu czarnej roboty przez Niemcy. Pod pozorem pomocy Białorusinom i Ukraińcom Stalin chciał także zapewnić sobie alibi. Dopiero pod wpływem ponagleń Berlina we wrześniu zdecydował się przyspieszyć realizację planów, nie czekając na ostateczne załamanie się państwa polskiego, co nie przeszkadzało mu wcale argumentować, że państwo polskie i jego rząd faktycznie przestały istnieć. Tak w wielu notach się to i w wielu wypowiedziach to się pojawiało. Stalin zdecydował się zaatakować Polskę, jak wszystko wskazuje, 13 września, gdy agentura doniosła o decyzji aliantów z Abbeville.
Następnego dnia Woroszyłow i jego szef sztabu Szaposznikow podpisali dyrektywę o ześrodkowaniu wojsk sowieckich na pozycjach wyjściowych do wieczora 16 września. Tego samego dnia Stalin w Moskwie zawarł rozejm w wojnie toczonej od lutego 1938 roku z Japończykami. Kierownictwo państwa polskiego nie miało złudzeń co do sowieckich intencji wobec polskich, ale żywiło przekonanie, że państwo sowieckie, kierując się tylko własnym interesem geopolitycznym, pozostanie neutralne przynajmniej przez dłuższy czas i poza konfliktem, nie odważy się podjąć działań przeciwko Polsce, związaną w końcu przecież sojuszami z Francją i Wielką Brytanią. No i dodajmy także Rumunią. Nie rozważano przecież to tylko w krótkim okresie pod koniec lat 20. rozważano dwa warianty, kiedy będziemy mieli front na wschodzie i na zachodzie. Później właściwie wykluczano taką możliwość, bo wydawała się ona po prostu bardzo nie do zrealizowania. 17 września między godziną 1 a 2 w nocy jednostki Sowieckiej Straży Granicznej i regularne siły Armii Czerwonej przekroczyły granice Rzeczypospolitej. Nastąpił to fakt, który później ambasador Rzeczpospolitej Wacław Grzybowski, który liczył się z wypowiedzeniem paktu o nieagresji wiążącym przecież oba państwa i to wypowiedzenie pod byle pretekstem, kiedy od godziny 3 w nocy otrzymał notę sowiecką i dowiedział się ataku o Polsce, mógł tylko wykrzyczeć, że wykrzyczeć Władimirowi Potiomkinowi, zastępcy Mołotowa, że akcja sowiecka oznacza właściwie czwarty rozbiór i zniszczenie Polski. Sowieci dokonali wtedy zresztą złamania 5 podpisanych uprzednio traktatów międzynarodowych, ale to jest oczywiste, bo przecież dla Moskwy wartość podpisów jest taka sama jak wartość papieru, na którym się go składa.
O Polsce wobec Gregoria Dimitrowa Stalin wyrażał się z niekłamanym uczuciem nienawiści. Zniszczenie tego państwa w obecnej sytuacji oznacza istnienie jednego państwa faszystowskiego mniej. Cóż złego w tym, gdybyśmy w wyniku pogromu Polski rozszerzyli system socjalistyczny na nowe terytoria i nową ludność. Naczelny wódz marszałek Edward Śmigły-Rydz, który 17 września przebywał w Kutach, pierwsze informacje o agresji sowieckiej otrzymał o godzinie 6 rano. Pierwszą decyzją było nakazanie podjęcia walk. W miarę napływania meldunków Śmigły zdawał sobie sprawę, że wobec skali agresji sowieckiej polski opór jest bezsensowny, zwłaszcza że jednostki liniowe były zaangażowane na froncie zachodnim, natomiast na obszarach wschodnich Rzeczypospolitej znajdowały się jedynie oddziały osłonowe i właściwie formacje uzupełniające, no poza oczywiście Korpusem Ochrony Pogranicza. Ten zresztą podjął pierwszy walkę, przyjął atak sowiecki. 17 września w Kołomyi po otrzymaniu wiadomości placówki KOP w Czortkowie o agresji sowieckiej generał Wacław Stachiewicz odnotował w dzienniku: ani naczelny wódz, ani nikt z naszych oficerów sztabu nie miał najmniejszych wątpliwości co do charakteru, w jakim Sowiety wkroczyły do Polski. Było dla nas jasne, że dostaliśmy podstępny cios w plecy. Już 17 września po południu minister Beck nadał telefonogram do konsulatu Rzeczpospolitej w Czerniowcach, w którym wyraził własną ocenę inwazji sowieckiej. Założyliśmy w Moskwie protest. Działanie to jest klasycznym przykładem agresji. To wszystko jest przecież szalenie ważne. W innych instrukcjach do placówek dyplomatycznych tego dnia minister sugerował, że w przyszłości strona polska zwróci się do aliantów o prawną międzynarodową ocenę agresji sowieckiej.
Także 17 września po południu minister Beck na ręce ambasadora <coughs> Grygolca złożył deklarację zwalniającą wspaniałomyślnie Rumunię z zobowiązań sojuszniczych wobec agresji sowieckiej, a przecież Polskę i Rumunię wiązał traktat o właśnie działaniach przeciwko Moskwie. To jest przecież konwencja z 21 roku, kilkakrotnie zresztą później odnawiana. Wiarołomność, czy Rumunia odpłaciła się wiarołomnym internowaniem władz Rzeczpospolitej. 17 września także po porozumieniu z prezydentem i naczelnym wodzem minister Beck wydał do placówek zagranicznych komunikat informacyjny i zgłosił formalny protest przeciwko agresji sowieckiej. Polscy ambasadorowie mieli tego dnia wręczyć noty rządom Francji i Anglii. Zabrakło w nich w tych notach wprawdzie werbalnego stwierdzenia, że w wyniku napaści Związku Sowieckiego Polska znalazła się w stanie wojny z Moskwą, jednakowoż zaistniał z punktu widzenia prawa międzynarodowego faktyczny stan wojny polsko-sowieckiej. O godzinie 16:30 tego samego dnia w Kutach Edward Śmigły Rydz uczestniczył wraz z prezydentem, premierem i ministrem spraw zagranicznych w redagowaniu prezydenckiego orędzia do narodu, w którym wyraźnie jest stwierdzenie, że nasz sąsiad wschodni najechał nasze ziemię. Wieczorem około godziny 22 marszałek wydał dyrektywę. Sowiety wkroczyły, z Sowietami nie walczyć. Te głośne zdania stały się także elementem czarnej legendy Śmigłego. Posunięto się nawet do oskarżenia, że to była jakby prosta droga do grobów katyńskich, czyli skazanie polskich żołnierzy na śmierć. Dyrektywa z Sowietami nie walczyć oznaczała jednak zupełnie co innego. Raz, że wydana została wieczorem, po całodziennej walce na granicy. Co więcej, to nie był rozkaz.
Panowie mundurowi doskonale rozumiecie, że istnieje różnica między rozkazem a dyrektywą. I to trzeba wyraźnie określić. Naczelny wódz mógł uznać, że znajduje się w niemal beznadziejnej sytuacji, że plan obrony przedmościa rumuńskiego rozwiał się i jego obowiązkiem jest ocalenie jak największej liczby zdolnych do walki żołnierzy. Stąd ta wieczorna, już po utracie linii granicznej i pierwszych starciach z siłami sowieckimi, pragmatyczna decyzja o dyrektywie unikania dalszych walk ze wschodnim agresorem. Zważywszy kłopoty z łącznością w ostatnich dniach między sztabem naczelnego wodza a poszczególnymi jednostkami, zwłaszcza wielkimi jednostkami, dyrektywa marszałka Śmigłego nie dotarła do wielu formacji lub dotarła z wyraźnym opóźnieniem. Tak więc różnego rodzaju sugestie, że była ona przyczyną rozbrojenia wojsk polskich na wschodnim obszarze Rzeczpospolitej, jest nieprawdziwa, nieuprawniona i nieracjonalna. Dowódcy mogli się wahać w nocy, rankiem czy przez cały 17 września, ale nie po godzinie 22, kiedy to dyrektywa dopiero została rozesłana. Zresztą dyrektywa ta miała o wiele większe znaczenie na południu niż na północno-wschodnim obszarze Rzeczpospolitej. Tu z powodu lepszej komunikacji treść dyrektywy dotarła znacznie szybciej do dowódców, a polecenie wycofania się na Węgry i do Rumunii było łatwiejsze. Oczywiście, że zaniechanie oporu na przedmościu rumuńskim nie zostało dobrze przyjęte przez także sporą część korpusu oficerskiego. Były wszak jednostki walczące z agresorem ze wschodu z pełną konsekwencją, jak choćby, warto przypomnieć, pułki batalionu KOP-u Równe Czortków, które stawiały opór na równi i Sowietom, i to też dzisiaj trzeba powiedzieć, bandom ukraińskim. Liczono też, że zbrojną demonstracją protest wobec świata przeciw podstępnej agresji Związku Sowieckiego wyrażają strzały cofających się oddziałów KOP-u.
No, poza wspomnianymi chyba warto także wymienić bataliony Kopu Głębokie, Krasny, Wieniec, Kleck, Baranowicze, czy także Brygadę Kopu Polesie, no i oczywiście marynarzy z flotylli pińskiej. Reakcje polityczne na wiadomość o agresji sowieckiej pierwszego dnia ograniczyły się do komunikatu protestującego sygnowanego przez premiera Sławoja Felicjana Składkowskiego oraz zdecydowanej instrukcji ministra spraw zagranicznych WK piętnującej inwazję sowiecką jako akt niesprowokowanej agresji. Najważniejsze było jednak orędzie prezydenta Rzeczypospolitej, profesora Ignacego Mościckiego do narodu polskiego, które zostało tego dnia rozesłane z Kut 18 września w godzinach rannych z konsulatu w Czerniowcach, czyli już na terytorium rumuńskich, zostało ponownie powtórzone i co władze w Bukareszcie uznały za akt pogwałcenia neutralności ich kraju i bezpośrednią pretekst do decyzji o internowaniu. Władze Najwyższe Rzeczpospolitej, mimo szeregu oświadczeń, protestów, orędzia prezydenta, w chaosie wydarzeń 17 września wprawdzie nie stwierdzały jednoznacznie stanu wojny między Polską a Związkiem Sowieckim, choć agresor pogwałcił wszelkie umowy dwustronne z Polską i wiążące go umowy międzynarodowe. Skoro formalnie Związek Sowiecki nie wypowiedział Polsce wojny, a strona polska nie dążyła do jednoznacznego prawnego precyzowania sytuacji politycznej, to też 19 września 1939 roku polski komunikat prasowy w jakiś sposób potwierdzał bezradność władz Rzeczpospolitej wobec tej sytuacji. Pisano: wobec oświadczenia o neutralności sowieckiej armia polska nie prowadzi działań wojennych przeciw armii sowieckiej, natomiast rząd polski złożył protest przeciwko naruszeniu granicy.
Czyżby rzeczywiście zabrakło aktu formalnego w postaci stwierdzenia stanu wojny ze Związkiem Sowieckim? Czyżby dokumenty oficjalne nie mówiły o fakcie wojny? Czy najazd, napad, przemoc, agresja to nie synonimy stanu wojny? Dzisiaj coraz jesteśmy świadkami dokładnie powtórzenia takiej sytuacji w relacjach między Moskwą a Kijowem. Ale to miało też skutki doniosłe, prawne i propagandowe. I gdy później doszło do polskich rozmów z Sowietami, strona polska, godząc się na interpretację strony przeciwnej, była w sytuacji niedogodnej, a Sowieci świetnie to potrafili wykorzystać. Po ratyfikacji tajnego protokołu z 20 września 1939 roku kolejnej antypolskiej zmowy Hitlera i Stalina w postaci traktatu o przyjaźni i granicy, ratyfikacja nastąpiła 25 września, polscy ambasadorowie w imieniu rządu Rzeczypospolitej 30 września składali państwom sojuszniczym notę następującej treści. W obliczu ciężkiego pogwałcenia świętych praw państwa polskiego i narodu polskiego dokonanego przez umowę z dnia 28 września między Niemcami a Związkiem Socjalistycznych Republik Rad dysponującymi ziemiami Rzeczypospolitej Polskiej na rzecz obu państw agresorów zakładam w imieniu rządu polskiego najbardziej formalny i uroczysty protest przeciwko tej ukrutej zmowie między Berlinem i Moskwą, wyzutej ze wszystkich zobowiązań międzynarodowych i całej moralności ludzkiej. Polska nigdy nie uzna tego aktu przemocy i wobec słuszności swojej sprawy nie przerwie walki aż do dnia, kiedy jej ziemie zostaną oswobodzone od okupantów i jej prawa legalnie zostaną całkowicie restytuowane. Równorzędność obu agresorów, okupantów i determinacja walki potwierdzają także kolejne dokumenty władz polskich odnośnie stanu stosunków z jednymi i drugimi. Jednocześnie to właśnie także władze polskie utrudniały zdefiniowanie swoich relacji ze Związkiem Sowieckim. Mówiono w dokumentach rządowych, na posiedzeniach rządu generała Sikorskiego Jako premiera i naczelnego wodza, że istnieje stan wojny de facto z Moskwą, ale nie publikowano tego. Potem była próba wykorzystania pewnej sytuacji związanej z wojną zimową i napadem Związku Sowieckiego na Finlandię, gdzie w ramach korpusu ekspedycyjnego alianckiego miały znaleźć się wojska polskie. Do tego nie doszło. Tym niemniej takie próby były podejmowane. Później niestety było jeszcze gorzej, bo coraz częściej zgadzaliśmy się z czy przy akceptacji także alianckiej i naciskach na władze Rzeczypospolitej zgadzaliśmy się jednak w dużym stopniu z wykładnią, jaką prezentowała wobec świata Moskwa. Niestety. Dziękuję bardzo.